Cześć, z tej strony DoMManU, a w tym materiale porozmawiamy o drugiej twarzy FIFA dwadzieścia jeden, lecz zanim przejdziemy do podstawowej treści odcinka, mam dla was świetną wiadomość, gdyż dzisiaj, tak jak w trzech poprzednich latach, startujemy z najlepszą i najbardziej wyczekiwaną promocją na FIFA, oczywiście tym razem dwadzieścia jeden, którą przygotowałem wspólnie z R T V Euro A G D i do której link znajduje się w opisie tego filmiku. Promocją objęte są te wersje gry, które widnieją teraz na ekranie i już przypominam, o co chodzi, a mianowicie kupując FIFA dwadzieścia jeden w R T V Euro A G D, czy też zamawiając ją online przed premierą na stronie sklepu euro kropka com kropka p l, oczywiście z darmową wysyłką, będziecie mogli zgłosić grę w specjalnym formularzu, podając przy tym wyłącznie nazwę mojego kanału, numer paragonu czy też zamówienia ze sklepu internetowego oraz swój adres e-mail, a to w przypadku zakupu wskazanych tutaj edycji gry pozwoli nabyć wam pięćset FIFA Points jedynie za złotówkę. Bardzo się cieszę, że znowu udało nam się przygotować tę akcję, gdyż ponownie mamy tutaj FIFA w świetnej cenie, dodatkowo darmową wysyłkę i pięćset FIFA Points za złotówkę. Nawet jeżeli zagracie za te punkty drafta i dojdziecie do półfinału, to oczywiście na starcie gry, kiedy jeszcze nikt nic nie ma, tak jak zawsze będzie to bardzo opłacalne, no a niektórzy, bo co roku są takie przypadki, za te pięćset FIFA Points trafią nawet dobrą ikonę. Więc warto dać sobie szansę. Co jasne, link do wszystkich szczegółów promocji oraz formularza zgłoszeniowego znajduje się w opisie tego filmiku i pamiętajcie tylko, że liczba gier objętych promocją jest ograniczona, więc lepiej zamówić grę w przedsprzedaży, gdyż w przeszłości kody rozchodziły się jak świeże bułeczki, no a co za tym idzie i tym razem do dnia premiery także może niewiele pozostać. A my przechodzimy już do podstawowego tematu dzisiejszego odcinka, mianowicie spojrzymy dzisiaj na FIFA dwadzieścia jeden z nieco innej strony niż robimy to na co dzień i spróbujemy nasunąć sobie odpowiedź na pytanie, ile przypadku jest w tej całej otoczce gry, o której ostatnimi czasy jest tak głośno. No bo bądźmy szczerzy, strategie marketingowe w dwudziestym pierwszym wieku posunęły się nieco do przodu i wiele firm wychodzi z założenia, że nieważne jak mówią, ważne, że mówią. Przykładem takiej zagrywki może być posunięcie Elona Muska, geniusza marketingu, który prezentując niezniszczalne szyby w swojej nowej ciężarówce, przez przypadek je zniszczył. No ho ho ho, ale śmieszna wpadka, no ale dzięki niej o Cybertrucku słyszał cały świat, a ilość memów z tym produktem jest niezliczona. Gdyby ktoś chciał zyskać podobny rozgłos za pieniądze, potrzebowałby na to sumy trudnej do zliczenia. Podobnych przykładów można wymieniać wiele, ale my zadamy sobie pytanie, czy E A czasem również nie korzysta z takich zagrywek, bo w przypadku FIFA, która zarabia miliardy dolarów, to nawet jeśli spojrzymy na grafiki promocyjne, zorientujemy się, że tam nie ma żadnego przypadku i to nawet w rozmieszczeniu pojedynczych pikseli. Będąc parę razy na Capture Event i różnych nieco większych eventach, miałem okazję posłuchać wypowiedzi pracowników E A, na temat tego, jak ten produkt przygotowywany jest do sprzedaży oraz jako obiera się względem niego strategię marketingową. I tam jasno powiedziano mi, że na przykład wielkie banery oparte o ten mocny, gryzący róż w FIFA dziewiętnaście są tak stworzone, ponieważ ten konkretny odcień w tym konkretnym kontraście jest kolorem najbardziej rzucającym się w oczy. Jeśli w chaosie miejskim umieszczony został plakat z grafiką dziewiętnastki, to właśnie on rzucał się przechodniom w oczy jako pierwszy. Zresztą, jak wiemy, ten kolor przeniesiony został później na okładkę FIFA dwadzieścia. Wchodziliście do sklepu i pierwsze, co rzucało wam się w oczy, to właśnie tych parę różowych prostokącików z okładką FIFA. Tutaj nie ma żadnego przypadku i być może, to znaczy na pewno, przypadkiem nie jest też wygląd okładki FIFA dwadzieścia jeden, tylko że nie znamy dokładnego motywu jego designu, no ale jasno powiedzieć musimy sobie, że chyba jeszcze nigdy w historii o nowej okładce nie było tak głośno i że jest to pierwsza okładka, którą zaczęto przerabiać i robić z nią memy, które nabijają się nie tyle z gry, co samego designu, no a to naturalnie daje elektronikom darmowy rozgłos. Jeśli przyjrzymy się kolorystyce stosowanej przy FIFA dwadzieścia jeden, zrobiono w końcu przerwę od różu i przeniesiono ją na fiolet, który z punktu widzenia marketingowego świadczy o bogactwie, luksusie i szlachetności. Ogólnie najczęściej stosuje się go przy produktach kierowanych dla osób młodych, do których zalicza się FIFA. Aczkolwiek nie będziemy tutaj robić już dokładnej analizy posunięć marketingowych Electronic Arts, a przyjrzymy się przede wszystkim wydarzeniom bieżącym, no mianowicie do oficjalnej premiery dwudziestki jedynki pozostało jeszcze ponad trzy tygodnie, a tymczasem okazuje się, że w wypuszczanym przez E A kontencie i grafikach promocyjnych dotyczących gry znaleziono już ze dwadzieścia błędów, przy czym tym najpopularniejszym jest chyba promocja Jesusa Navasa, na którego grafice widnieje karta Keylora Navasa, co oczywiście dość szybko krążyło internet. Czy to był przypadek? Nie wiem i nie będę nawet zgadywać, no bo przecież nawet w E A w końcu tak po ludzku raz na jakiś czas ktoś musi się pomylić. No a my zajmiemy się omówieniem jeszcze innego tematu. Otóż zawsze, w każdym roku przychodzą dni, w których ogłaszane są oceny ogólne piłkarzy w nadchodzącej Fifie i zawsze są to dni, które bardzo pobudzają społeczność, bowiem wielu graczy nie rozumie, dlaczego taki i taki zawodnik ma taki, a nie inny overall. Przeglądając media społecznościowe, w tym konta piłkarzy, nie trudno znaleźć jest wpisy mówiące o tym, że to jest po prostu szopka, no bo dlaczego na przykład Henderson ma większą ocenę ogólną od Thiago, albo dlaczego Saint-Maximin ma większą ocenę ogólną od Upamecano, no bo na pewno gdyby Upamecano przeszedł do jakiegoś Manchesteru City, to dostałby co najmniej osiemdziesiąt dwa skilla, no a tak dalej jest przeciętny, bo nie zmienił klubu, et cetera, et cetera.
Dyskusji o ocenach ogólnych, które toczą się nawet na naszej grupie, trudno zliczyć i tak naprawdę zdumiewające jest, że gracze aż tak wielką uwagę przykładają do tego tematu, gdyż postawmy sprawę jasno, oceny piłkarzy to jest akurat jedna z tych rzeczy, która zawsze odbierana jest bardzo subiektywnie, bowiem kibice właśnie w taki sposób odbierają futbol, że dla jednego lepszy jest Ronaldo, a dla drugiego Messi, więc pytając na przykład ludzi o to, jaką ocenę przyznaliby FIFA dwadzieścia jeden Davisowi, otrzymywałem odpowiedzi, że od siedemdziesięciu ośmiu do osiemdziesięciu pięciu. Ostatecznie ten gość dostał osiemdziesiąt jeden skilla, ale prawda jest taka, że w tym przypadku czego E A by nie zrobiło, to i tak wielu graczy byłoby oburzonych. No a fakt, że ci gracze aż tak bardzo przeżywają oceny ogólne, jest o tyle dziwny, że przecież większość z nich, tak na oko z dziewięćdziesiąt procent, gra przeważnie w Ultimate Team, a w Ultimate Team to i tak nie ma większego znaczenia, bowiem od lat w grze kreuje się wąska grupka użytecznych zawodników, którzy są w mecie, no a już kilka tygodni po premierze E A zacznie wydawać karty na zasadzie damy komuś fajną kartę, bo podoba nam się jego fryzura, no i ostatecznie to właśnie tymi kartami wielu z nas zacznie grać już na etapie listopada, więc czy dziwne oceny ogólne są celowym zabiegiem marketingowym? W tym przypadku akurat trudno powiedzieć, bo pewne jest, że czego E A by nie zrobiło na tym gruncie, wielu graczom by nie dogodziło i zawsze znalazłby się ktoś taki jak Romelu Lukaku, kto twierdziłby, że E A celowo namieszało z ratingami, żeby piłkarze zaczęli o nich mówić i dawaliby im dzięki temu rozgłos. Więc ostatecznie próbując odpowiedzieć na pytanie, ile przypadku jest w tej całej otoczce FIFA dwadzieścia jeden, bez wątpienia przyznać trzeba, że niewiele. Na pewno jeszcze nie jedna rzecz, którą weźmiemy za przypadek, będzie celowym, zaplanowanym działaniem. Ale jeśli chodzi o oceny ogólne, to chociaż oczywiście one także nie są przypadkowe, o nich zawsze będzie głośno i wiele z nich odbierać będziemy negatywnie, bez względu na to, jakie by one nie były, podczas gdy przecież w obecnych realiach Ultimate Team nie mają one już większego znaczenia, no i przez to nie warto się nimi aż tak bardzo przejmować. Więc finalnie pocieszę was na zakończenie, że oceny piłkarzy w FIFA dwadzieścia jeden to naprawdę nie jest temat warty uwagi, bo dopiero jak poznacie jej gameplay, no to wtedy zaczną się prawdziwe, poważne i interesujące dyskusje. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!